Cześć, tu Marta. Dzisiaj troszeczkę z takim nietypowym filmem, takim filmem, w którym chcę Wam podziękować za ponad 100 subskrypcji i w ogóle dla mnie to jest kosmos, że udało się zebrać aż tyle osób, które chcą oglądać moje filmy. Bardzo dziękuję, bardzo pozdrawiam, jesteście cudowni, <laughs> naprawdę. I troszeczkę taki nietypowy film związany z tym, że mamy początek nowy rok, styczeń. Ja już zapowiadałam, że coś takiego mam w planach, a mianowicie chodzi o planowanie i budżetowanie wydatków na jedzenie, na artykuły przemysłowe, na inne takie wydatki, gdzie te pieniądze się mocno rozchodzą ostatnio. Jestem na urlopie macierzyńskim, więc mam 80% pensji. No i to przy tej inflacji mi się za bardzo nie spina. I teraz tak, chciałam Wam pokazać, w ogóle zainwestowałam w kilka rzeczy, no bo chciałam to zacząć w ogóle robić w styczniu, ale to już wiem, że nie wyjdzie, patrząc na moje ostatnie zakupy za ponad 600 to i wydając połowę tego, co chciałam wydawać w ogóle miesięcznie, no to sami widzicie, że jest dużo roboty przede mną i mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Z góry od razu Wam mówię, że bardzo chętnie chciałabym, żebyście napisali mi w komentarzach, jakie Wy macie sposoby na właśnie oszczędzanie na jedzeniu. Może macie jakieś przepisy z użyciem, wiecie, jajek, mąki, takich prostych składników, tanich, gdzie te obiady mogą być właśnie takie poprzeplatane tańszymi, droższymi i że to się to wszystko jakoś spina, a wszystko jest i tak bardzo smaczne i pożywne i w ogóle tak, jak powinno być. Jeżeli macie takie właśnie proste i szybkie przepisy i tanie, no to bardzo chętnie, bardzo chętnie podzielcie się ze mną. Jeżeli ktoś mnie nie subskrybuje, a chciałby zacząć to robić, to ja też bardzo chętnie będę nagrywać film dla nowych subskrybentów i dla tych starszych subskrybentów. Także bardzo proszę o subskrypcję. Ok, bo to jest trudniejsze niż myślałam tak naprawdę i pomyślałam sobie, że nie będę już skakać na głęboką wodę. Zrobię sobie na razie taki start. Zaplanowałam sobie jeden cały tydzień. Ten tydzień wcale nie musi się zaczynać od poniedziałku, bo u mnie się zaczął od soboty tak naprawdę tym indykiem. I zobaczymy, jak to wyjdzie, ile jestem w stanie z mojego planu zrobić. Czy będzie to 100%, czy 80%. Jeżeli będzie 80%, to będę bardzo zadowolona. Chcę też Wam coś nagrać z udziałem właśnie Tefal Cook for Me Touch, który sobie ostatnio kupiłam, bo wszystko rozchodzi się o to, żeby to jedzenie było i tańsze, i droższe.
Ale też, żeby, bo ja mam bardzo mało czasu na co dzień, więc żeby też było takie, wiecie, łatwe do przygotowania, łatwe do posprzątania. Raczej nie jestem zwolennikiem robienia sobie kopytek, pierogów i tak dalej. Zbyt czasochłonne, przynajmniej na tym etapie z malutką, w którym jesteśmy. Wolę po prostu ten czas poświęcić dla dziecka, a nie na robieniu pierogów, a później jeszcze sprzątaniu. Dobra, i co teraz tutaj mamy? Zaplanowałam sobie tydzień czasu. Śniadanie, obiady i kolacje. Przekąski to jest tam luźna sprawa, bo zawsze to może być owoc, jogurt albo po prostu jakaś dodatkowa kanapka. I zaznaczyłam sobie tym różowym kolorem, które potrawy są droższe, a które są tańsze. No i w tym tygodniu, przez to, że planuję się troszeczkę pobawić Tefalem, zaplanowałam sobie większość tych potraw droższych, głównych. Nad tym się w ogóle na razie nie zajmuję, bo nie chcę właśnie skakać na głęboką wodę i ustalać sobie dziennego budżetu na jedzenie, bo no chyba ja bym nie dała rady aż tak być skrupulatna. Natomiast nad tym jestem w stanie może, znaczy nad tym próbuję zapanować. I teraz tak, z drogich rzeczy w tym tygodniu mamy indyka w sosie musztardowym i to planowałam Wam nagrać, zaznaczyłam sobie żółtym ptaszkiem, zrobiłam go wczoraj i niestety nie udało mi się go nagrać, ale wyszedł bardzo dobry, więc na pewno powtórzę za jakiś czas i wtedy spróbuję go nagrać, to się zobowiązuję. I przez to, że właśnie ta oszczędność czasu jest dla mnie bardzo ważna, zaplanowałam go na dwa obiady pod rząd, żeby to było mięso dosyć świeże. Ja z tym nie mam problemu, żeby jeść dwa razy pod rząd to samo, więc tak to będzie planowane. Czasami może coś przeskakiwać, a czasami lecimy 2 dni pod rząd, albo tak jak ryba raz. Dobra, dalej lecimy warzywny ramen. Dwa razy. To jest taka zupka i to chyba może mi się uda nagrać, zobaczymy. To jest taka zupka właśnie z pieczarkami, do tego bulion, do tego dogotowuje się później jajo, makaron ramen. Bardzo taka sycąca, konkretna. I ja chcę zrobić to jako warzywny, bo nie chcę też mieć na obiad codziennie mięcha. Dalej mamy rybę z frytkami na piątek i to też chcę zrobić w Cook for Me Touch. Dalej mamy kurczak z rożna. Będę robić w Tefalu. I tutaj też zaznaczyłam, że możliwe, że uda mi się to nagrać. Zobaczymy. Ale Nie jestem pewna właśnie, czy ten kurczak mi się zmieści, bo nie dostałam kurczaka 1,2, tylko 1,7, najmniejszy znalazłam, więc no nie jestem <laughs> pewna, czy dam radę to zrobić, czy nie wyląduję w zwykłym piekarniku. Zobaczymy. Później jakieś tosty nam ostatnio smakowały z takim serem pleśniowym i żurawiną, więc troszeczkę drożej niż zwykłe klasyczne tosty. Jak otworzę ten jeden duży chleb tostowy, to wystarczy jeszcze na kolejne śniadanie. I tutaj myślę, że wejdzie klasycznie ser, szynka, do tego jakieś, ja tam do tego lubię sobie dołożyć rukolę, troszeczkę octu balsamicznego i bardzo dobre śniadanie, jakieś pomidorki. Kurczak z rożna i kanapki. I to wszystko powstało na podstawie mojego miesięcznego planu. To już było wyzwanie. Tutaj jest bardziej znaczy ja starałam się pisać tak, wiecie, żebyście może dali radę to czytać, ale chyba będzie ciężko, bo ja tak, no, to takie pismo, wiecie, no takie pismo, które mogłoby być lepsze. I tutaj mamy tylko właśnie indyka, tu jest to w ten sposób podzielone, że mamy od poniedziałku do niedzieli i tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery na 5 tygodni. I tutaj sobie rozpisałam wszystkie rzeczy, które mi przychodziły do głowy, które bym chciała zrobić głównie na obiady. Zaplanowałam sobie też jakieś śniadania i kolacje, ale no mówię, to taki jest na razie luźny temat. I tutaj z takich tańszych rzeczy właśnie mamy ten warzywny ramen. Mamy jakieś tam naleśniki i barszcz czerwony, to wyjdzie tani obiadek. Mamy jajo sadzone, mamy makaron. Ja robię taki makaron z małą ilością na przykład mięsa, a do tego jest dużo marchewki, cukinii, taki bardziej warzywny z dodatkiem mięsa. I on wychodzi dosyć tanio, można spokojnie go zrobić na 2 dni i sobie odgrzeć. Z tańszych rzeczy są jeszcze placki twarogowe. Zaznaczyłam spaghetti jako tańsze rzeczy, bo też nie będę go robić z mięsem mielonym, tylko też jakieś jako warzywne danie. Risotto z groszkiem i boczkiem, no bo to też jest bardzo trochę ryżu, trochę mrożonego groszku i odrobina boczku. Zupę pomidorową. To będę robić akurat w Thermomixie, bo uwielbiam tą zupę spod szrenicy i ona wychodzi taniej. Placki twarogowe, tutaj troszeczkę pozmieniałam placki z kurczakiem i warzywami, bo to też będzie większość warzyw, odrobina kurczaka. Takie smażone na patelni w cieście z mąki. I co tutaj jeszcze? A z droższych rzeczy to mamy tego indyka w sosie musztardowym. Chociaż w sumie on nie wyszedł bardzo drogo, bo chyba za indyka zapłaciłam około 25 zł na 2 obiady dla dwóch osób. Trochę śmietanki, no to No to nie jest jakoś tam bardzo dużo, ale powiedzmy jest droższy niż ten warzywny ramen. Dalej mamy z droższych rzeczy tą rybę z frytkami, którą mam zaplanowaną w tym pierwszym tygodniu. Mamy tego kurczaka z rożna, to też już się powtarza. I mamy tak, stroganowa chcę zrobić. Chyba nie robiłam nigdy. A on jest droższy, bo on jest na wołowinie. Rybę z grilla, bo każda ryba jest droga. Nie wiem, chyba że macie jakieś patenty na kupienie tańszej ryby. Można kupić oczywiście pstrąga zamiast łososia, ale to i tak biorę to w koszyk tych droższych obiadów. Mamy kurczaka w zielonym curry, pierś z grilla, dorsza z kruszonką i chorizo, potrawki z kurczaka, bardzo prosta sprawa, zupa z marchewki i królewskiej krewetki, to jest przepis Tefala też. Ja bardzo lubię krewetki, oczywiście kupuję mrożone, bo albo chyba że kupię może te gotowane, które są już gotowane, takie widziałam chyba w Biedronce, ale marchewka jest dosyć tania, więc to nam trochę zrównoważa, ale ze względu na krewetki to zaznaczyłam je jako czerwone, jako różowe. Pulpety wołowe, takie, jeżeli ktoś wie, jakie IKEA serwuje, no to chciałabym zrobić takie pulpety szwedzkie w sosie i to też jest z tego Tefala, więc tu mogę sobie zaznaczyć, co bym chciała Wam nagrać. Nie od razu mówię, bo to czasami bym chciała więcej, ale nie zawsze wychodzi. Na pewno chciałabym nagrać te pulpety wołowe. Może uda mi się nagrać placuszki twarogowe. Są przepyszne, bardzo proste do zrobienia. Mięciutkie. Ten warzywny ramen, który sobie zaznaczyłam. Może by mi się udało nagrać. Może kurczaka z rożna. Jeżeli Was coś jeszcze interesuje, nie wiem, czy Wy jesteście w stanie to odczytać, albo jeżeli ja coś mówiłam i Was coś zainteresowało, co byście chcieli zobaczyć na kanale, to dajcie znać w komentarzach. Będziemy się starać jakoś to ponagrywać. Na razie sobie zaznaczę, na czym powinnam się skoncentrować. <clears throat> Ja tak z natury nie jestem za bardzo zorganizowana, ale no widzę potencjał w takim planie. Do tego oczywiście nie byłam sobą, jakbym nie poczyniła pewnych inwestycji. Więc tak, wzięłam sobie takie koperty. One są zapinane na suwaczek.
Dwie takie duże, takie w zasadzie teczki i mniejsze. I wydaje mi się, że ja dużo wydaję, dlatego że nie operuję gotówką, operuję kartą, więc no, dużo łatwiej jest wydać tak 6 stów, jak się nie widzi tych pieniędzy, tak jak wczoraj w Lidlu. I więc pomyślałam sobie, że mam zamiar wypłacać gotówkę i to zacznę od lutego na różne cele. Pokażę zajawkowo, o co chodzi. Tutaj kupiłam sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich mniejszych kopert. Mam plan, żeby wypłacić nieduże sumy pieniędzy, gotówkę i zbierać na określone cele, czyli na raty, które mam, chociażby za tego Tefala, bo wziąłem go sobie na raty, bo to jest wydatek rzędu powyżej 2000 zł, na artykuły, znaczy na przykład dla siebie jakieś takie na wychodne, na przykład jak na kosmetyczkę, żeby sobie pieniążki odkładać. Chcę sobie zrobić kopertę na pewno na budżet taki wakacyjny. My nigdzie się nie wybieramy. Mieszkamy na Pomorzu, więc damy sobie tutaj świetnie radę, miło spędzić czas. Dużo tutaj jest atrakcji. Powiem Wam, że my w tym roku, jak sobie właśnie tak wychodziliśmy, bo mała, jak z małą, z wózeczkiem, to wydaliśmy naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Jest bardzo drogo, bardzo drogo. Na przykład 3 gofry 25 zł, a to w zasadzie tylko taka przekąska. Obiad dla dwóch osób 120 zł. Prawda, jest bardzo drogo. Nie wiem, ryba z wodą, taka smażona z frytkami, no gdzieś koło stówki trzeba liczyć dla dwóch osób. Jeszcze do tego dojdzie oczywiście malutka, bo ona już będzie mogła znacznie więcej jeść, więc zacznę tutaj <laughs> odkładać poważne pieniądze, żeby sobie miło spędzić czas, ale też wiadomo, żyć trzeba, więc bez przesady. I jeszcze tak nie myślałam o wszystkich tych 5 kopertach, myślałam na razie o tych 3. Może jak dojdę do wniosku, że nie jestem w stanie, nie umiem robić zakupów takich, które mi się spinają z moim planem, bo na te artykuły kanapkowe i inne takie rzeczy wydaję za dużo pieniędzy, to może zrobię sobie po prostu budżet i będę wypłacać pieniądze na zakupy. I wiecie, jeżeli ja wezmę ze sobą na zakupy, powiedzmy 400, no to ja więcej nie wydam, bo więcej mieć nie będę. Też jest taka opcja, zobaczymy. Daję sobie szansę w tym miesiącu, mamy jeszcze 2 tygodnie. Następne zakupy będę chciała zrobić gdzieś w granicach 300 maksymalnie i zakończyć styczeń, więc no zobaczymy. I w tym momencie też będę wiedziała, jaki mogę sobie ustalić realny budżet dla naszej trójki. I jeszcze mamy psa, na którym niespecjalnie oszczędzam, więc Więc w zasadzie to dla naszej czwórki. I no dobra, no to dajcie znać, co o tym myślicie. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania, bo może nie mam aż tak dużo czasu, żeby wrzucać te filmiki, nie wiem, codziennie, co 2 dni, ale postaram się, żeby każdy ten filmik był może taki ciekawszy, może inspirujący. Ja bym chciała, żebyście Wy też mnie inspirowali. Bardzo byłabym wdzięczna za te takie tańsze pomysły na jedzenie. Może jakieś, nie wiem, pyry z gzikiem, teraz mi przychodzą do głowy, no tego typu rzeczy, co w zasadzie same się robią, super smakują, a i są też tańsze w wykonaniu, po to, żeby planując kolejny miesiąc, kolejny czas, to jest tu, żeby może więcej było tych zielonych przestrzeni, a mniej tych czerwonych. Zobaczymy. Ja jeszcze też poszukam przepisów w tym Tefalu, może w Thermomixie, na takie właśnie tańsze opcje, może więcej jakichś placuszków, może więcej jakichś tańszych makaronów, może jakichś tańszych potrawek. Zobaczymy. Dobra, nie przedłużając, kochani, dziękuję. Buziaczki, pozdrawiam i pa, pa!